Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję oraz zasady gry VOLT. VOLT jest grą planszową, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękujemy. I nie ma sensu tego filmiku dzielić na dwa. W sensie nie ma sensu robić osobnej wideoinstrukcji, bo zasady tej gry są naprawdę proste. Zwłaszcza że gra została podzielona na dwa takie tryby, tak zwany tryb szkoleniowy i tryb RFL. Teraz tryb szkoleniowy jest bardzo uproszczony, ma bardzo proste zasady i służy do tego, żeby Was przygotować, jakby właśnie przeszkolić w tej rozgrywce. A potem zasady RFL są nieco bardziej skomplikowane, gdzie dostajemy nieco więcej zabawek, że tak powiem, w przenośni oraz dosłownie. Więc zacznijmy od omówienia zasady podstawowego. Tak jak ta gra nam sugeruje, żebyśmy zaczęli od nauki zasad podstawowych, tak ja Wam powiem o zasadach podstawowych. Zasady zaawansowane możecie odkryć na własną rękę, chociaż też o nich wspomnę w dwóch słowach. A potem przejdziemy do omówienia tego, co ja sądzę o samej grze. Więc teraz przejdźmy do omówienia trybu podstawowego. Moi drodzy, przygotowanie do gry VOLT wygląda w ten sposób, że przede wszystkim częścią planszy jakby jest pudełko. Na pudełku umieszczamy planszę, którą zdecydujemy się grać. Teraz, ponieważ my tutaj przygotowujemy rozgrywkę podstawową, to tutaj sugeruję się wziąć planszę, która ma tutaj literkę A, widzicie jak pokazuję palcem. Z drugiej strony jest strona B, jak się jesteście w stanie domyślić. Jest oczywiście jeszcze tutaj dostępna strona C oraz strona D. Te plansze oczywiście no nie sugerujemy, <laughs> znaczy no nie biorą udziału w rozgrywce tutaj w tej zupełnie podstawowej. Tak samo nie wszystkie pola na tej planszy będą brały udział w tej rozgrywce podstawowej. Nie będziemy na przykład korzystać z tego pola. W rozgrywce podstawowej zupełnie interesują nas jedynie te pola ze strzałkami, które wyznaczają pola startowe każdego robota oraz te pola, przepraszam, tutaj z dziurami, tak? To są doły. Jeżeli robot wpadnie do tego dołu, to automatycznie jest niszczony. Teraz na tych polach będziemy umieszczać również punkty zwycięstwa na początku gry. Te pola, które są warsztatami, będziemy ignorować w tej zupełnie pierwszej rozgrywce. Teraz w tej pierwszej podstawowej rozgrywce na razie bierzemy tylko te następujące elementy. Dla każdego robota bierzemy przede wszystkim figurki. Jak widzicie, mamy figurki robotów. Dla każdego robota jest przypisana osobna karta. Możecie je wziąć, na razie trzymać je po prostu przed sobą, żeby pamiętać, o co tutaj chodzi, że tak powiem, w jaki sposób, tak naprawdę to jest po prostu przypomnienie tego, jak wygląda wasz robot. Tak zupełnie serio, w podstawowej rozgrywce to nie jest konieczne. Teraz każdy gracz wybierze sobie robota i teraz dobiera odpowiednie elementy. Przede wszystkim dobiera figurkę i teraz w odpowiednim kolorze dobiera zasłonkę oraz taki oto panel.
Teraz kolory są następujące. To do jakiego koloru, do jakiego robota należy jaki kolor, no to najlepiej zobaczycie po samych zasłonkach, prawda? No więc teraz bierzecie w odpowiednim kolorze zasłonkę, bierzecie w odpowiednim kolorze jeden z paneli, czyli na przykład tutaj przygotujemy zestaw dla niebieskiego albo dla fioletowego robota. Więc proszę bardzo, fioletowy, niebieski, mi się czasami niestety te kolory mylą. Proszę bardzo, mamy ten panel, mamy samą figurkę i w ten sposób każdy gracz przygotowuje sobie swojego robota. Na razie będę wszystko pokazywał na przykładzie, że tak powiem, elementów dla jednego robota, dlatego elementy dla innych robotów na razie odłożę poza planszę. Ale chodzi o to, żeby każdy gracz, który bierze udział w rozgrywce, jeden taki pełen zestaw dla siebie pobrał. Oprócz tego każdy gracz również bierze dla siebie dwie niebieskie kostki i dwie czerwone kostki. Następnie tu mamy numery startowe. Te numery są zakryte, mieszane i każdy gracz losuje dla siebie jeden taki numer. Oprócz tego w pobliżu tworzymy zasoby, tworzymy punkty zwycięstwa. Z jednej strony widzimy taki symbol, z drugiej strony widzimy numer. Tymi numerami do dołu, czyli tymi symbolami do góry mieszamy taki stos, kładziemy taki stos w pobliżu planszy. Tak samo zresztą żetony uszkodzeń. No a tutaj mamy pozostałe roboty. Ważne jest też, żebyście mieli ułożone te kolumny w rogach planszy. No więc teraz w jaki sposób, tak wygląda mniej więcej przygotowanie do rozgrywki, do tej zupełnie pierwszej rozgrywce. Widzicie, numery startowe możecie na tym oto panelu umieścić tutaj. Teraz między tym panelem a tym panelem zostawcie trochę miejsca, ponieważ jak będziecie kłaść zasłonkę tak, żeby inni gracze nie widzieli, co tutaj sobie przygotowujecie, to po prostu ta zasłonka leży właśnie między tym a tym, ponieważ to jest zawsze odsłonięte. Słuchajcie, ja tę zasłonkę będę tutaj, że tak powiem, pokazywał, w którym momencie się jej pozbywamy, w którym momencie ją tu umieszczamy, ale tak naprawdę przez większą część tego fragmentu recenzji nie będę miał tutaj zasłonki po prostu, żeby nie zasłaniała nam, żebyśmy mieli lepszy obraz tego, co się tutaj dzieje. No więc jak już jesteśmy przygotowani, no to teraz każdy gracz wybierze. Ważne co jest jeszcze, że jak będziemy się teraz rozsadzać przy stole, ważne jest to, żeby jeden gracz siedział jak najbliżej jednego boku naszego tutaj, naszej areny. W związku z tym tak, żebyśmy jeden gracz mógł na przykład postawić sobie robota. Teraz przy każdej ściance, jak widzimy, mamy takie pola ze strzałkami. To są pola startowe. Każdy gracz w kolejności ustalonej właśnie przez te żetony startowe umieszcza swojego robota na jednym z tych oto pól startowych. No i jak każdy gracz już sobie takiego robota umieści, no to w tym momencie przechodzimy do rozgrywki. Teraz słuchajcie, rozgrywka w grę VOLT tak naprawdę toczy się przez kilka rund. Ile rund? Nie wiadomo, ponieważ gra toczy się do momentu, w którym zostanie spełniony określony warunek. W rozgrywce podstawowej, której się tu teraz uczymy, tym warunkiem jest zdobycie przez kogoś 3 punktów zwycięstwa. Pierwszy gracz, który zdobędzie 3 punkty zwycięstwa, natychmiastowo wygrywa.
Jak będziemy zdobywać punkty zwycięstwa? Za chwilę to zobaczycie podczas tłumaczenia zasad. Teraz każda runda jest natomiast podzielona na 4 fazy. Przy czym te fazy liczymy od 0 do 3, czyli są to 4 fazy, ale liczymy je 0, 1, 2, 3. Teraz w fazie 0 robimy tak zwane przygotowanie. Oznacza to, że jeden z operatorów, czyli to wy się nazywacie operatorami, tak? Czyli gracze sterujący robotami nazywają się w tej grze operatorami. Jeden z operatorów dobiera jeden żeton z punktami zwycięstwa, obraca go i umieszcza go na odpowiadającym tej liczbie właśnie polu na planszy. Teraz na jednym takim polu możemy mieć więcej niż jeden żeton punktu zwycięstwa, ale na całej arenie nie może być więcej niż 3 żetony punktu zwycięstwa. Oznacza to, że jeżeli mielibyśmy już po poprzednich tutaj właśnie rundach 3 żetony punktu zwycięstwa na planszy, to ten krok pomijamy. No ale załóżmy, że to jest sam początek, więc dopiero po prostu to tutaj ustawiamy. Teraz kolejnym krokiem jest to, że jeżeli ktoś przez poprzednie rundy miał zniszczonego całkowicie robota, to wszystkie żetony uszkodzeń, które tutaj miał umieszczone, zdejmuje ze swojej mapy i ze swojej planszy i zwraca je do zasobów ogólnych. Następnie każdy robot, który znajduje się w tym momencie poza planszą, wraca na jedno ze swoich pól startowych. Następnie gracze po kolei zwracają swoje żetony pól startowych. Każdy żeton startowy musi znaleźć się na innej kolumnie. W ten oto sposób. No i teraz gracze zasłaniają swoje panele ściankami, żeby móc zaprogramować swoje kości. No i właśnie teraz przechodzimy do fazy numer 1. Programowanie. To gracze robią równocześnie i zależy Wam na tym, żeby to robić jak najszybciej, ponieważ ten gracz, który jako pierwszy zrobi, jako pierwszy dobiera dowolny żeton. Teraz uwaga, to, że skończyliście programować kości jako pierwsi, nie oznacza, że musicie wziąć żeton numer 1. Możecie zdecydować, żeby wziąć żeton numer 2, albo 3, albo 4. To już od Was zależy. Ale zasada jest taka, programujecie, ustawiacie kości, jak skończycie, to dobieracie jeden z dostępnych jeszcze żetonów startowych. Teraz właśnie, tak jak mówiłem, odsłonię ściankę, żebyście lepiej widzieli tutaj, co się dzieje. Na czym polega to programowanie? Macie dostępne 4 kości i 3 z tych 4 kości musicie umieścić na każdym z tych paneli. Jedną kość na tym panelu, drugą kość na tym panelu, trzecią kość na tym panelu. Teraz gdzie możemy jakie kości ustawić? Tutaj, gdzie widzimy niebieskie strzałki, to jest ruch, czyli niebieskie strzałki pokazują nam, gdzie możemy się ruszyć. Czerwone takie strzałki, no to w sumie nie są strzałki, ale widzicie mniej więcej, że wygląda to jak strzałka, ma się tak kojarzyć, To nam pokazuje z kolei kierunek strzału, czyli niebieskie pokazują nam, gdzie idziemy, czerwone, gdzie możemy strzelać. Teraz, tak jak się zapewne domyślacie, na polach, na których widzimy niebieskie strzałki, możemy położyć niebieskie kości. Na polach, gdzie widzimy czerwone, możemy umieścić czerwone kości. Teraz na tych czterech polach mamy i niebieskie, i czerwone. Oznacza to, że możemy się ruszać i strzelać w pionie i poziomo. Natomiast strzelać możemy również na ukos, ale nie możemy na ukos już chodzić. Dlatego czerwoną kość możemy położyć tu, tu albo tu, ale możemy również położyć ją na tych oto polach. Natomiast niebieską kość tylko na tych czterech. Teraz to, jaką wartość ma kość, to Wy ustalacie. Nie rzucacie kością przed położeniem jej, ponieważ Wy musicie ustalić, jaką wartość kości chcecie wybrać. Jakie ma to znaczenie? W przypadku niebieskiej kości, no będzie to miało znaczenie, o ile pól się chcecie przemieścić oraz jak szybko chcecie wykonać swoją akcję, ponieważ wartość na kości ustala priorytet, czyli kolejność, według której potem roboty będą aktywowane, roboty różnych graczy. Ale po kolei. Wybieracie, umieszczacie sobie po, powiedzmy, jednej kości, tak na każdym panelu. Jak to zrobicie? Dobieracie dostępny numer startowy i kończycie, czekacie, aż wszyscy skończą. No i teraz słuchajcie, zabawa się zaczyna, ponieważ przechodzimy teraz do fazy numer 2, czyli do aktywacji. Wszyscy gracze podnoszą, że tak powiem, zdejmują swoje ścianki. No i teraz sprawdzamy. Najpierw sprawdzamy u wszystkich graczy, czy któryś z graczy się nie pomylił. Gdyby któryś z graczy się pomylił, na przykład położył niechcący niebieską kostkę tutaj, albo położyłby dwie kostki sobie na tym samym panelu, no to w tym momencie mu się to usuwa i nie będzie mógł z tych paneli korzystać. Jak już to zrobicie, to aktywujecie wszystkie kości. Teraz w jaki sposób to robicie, w jakiej kolejności? Najpierw aktywujemy kości u wszystkich graczy z panelu numer 1. Potem aktywujemy kości u wszystkich graczy z panelu numer 2. Następnie na końcu aktywujemy kości u wszystkich graczy z panelu numer 3. Teraz, w jakiej kolejności poszczególne kości na danym obecnie rozpatrywanym panelu uruchamiamy, no to zależy od kilku rzeczy. Po pierwsze, pierwszą rzeczą, którą sprawdzacie, to wartość na kości. Czyli kości z mniejszą wartością są rozpatrywane w pierwszej kolejności. Czyli zaczynamy od panelu numer 1, tak? I patrzymy, co kto zaprogramował na panelu numer 1. Patrzymy na wartości. Idziemy od 1, 2, 3 i tak dalej. Jeżeli kilka osób, no i wiadomo, kto ma najniższą, ten zaczyna jako pierwszy. Kto ma najwyższą, ten zaczyna jako ostatni. Jeżeli natomiast kilka kości ma tę samą wartość, to sprawdzamy drugą rzecz w kolejce, która jest najważniejsza. Mianowicie, to mamy też na kartach pomocy, które oczywiście dobrze byłoby, żebyście mieli, kolor. Najpierw w pierwszej kolejności są rozpatrywane kości niebieskie, potem czerwone. Jeżeli znowu jest remis, mianowicie na przykład dwóch graczy ma kość na panelu pierwszym, ma kość niebieską o numerze 1, to wtedy dopiero decydują właśnie te żetony startowe.
No i wtedy to rozpatrujemy. W jaki sposób, więc teraz już wiecie, jaka jest kolejność rozpatrywania, jak determinujemy, jaka jest kolejność rozpatrywania. Jak to zrobicie, no to każda kość musi być aktywowana u poszczególnego gracza. No i teraz tak, tak jak mówiłem, niebieska kość to jest ruch. I teraz w kolejności, w kierunku, który wybraliśmy, robot rusza się o tyle pól, ile wynosi wartość na kości. Czyli na przykład ten robot by się poruszył o jedno pole w tę stronę, ponieważ tak sobie wybrałem. Tak, tutaj w ogóle błąd, no ale to już mam nadzieję rozumiecie, o co chodzi. No i tak działa niebieska kość. Co się może wydarzyć podczas ruchu? Podczas ruchu może się zdarzyć, że przepchniecie innego gracza. Teraz jeszcze jedna rzecz, zanim do tego dojdę. Że ruch musicie wykonać, nawet jeżeli jego skutek byłby dla Was niekorzystny. Czyli jeżeli ktoś Was przepchnie, tak? Na przykład, o, ktoś, Wy będziecie tutaj, ktoś tam jakoś się dostanie tu i Was przepchnie tutaj. To jeżeli Wy musicie wykonać ruch, w wyniku którego spadlibyście do dołu, no to niestety spadacie i zostajecie zniszczeni. Ale po kolei, jeżeli mielibyście się posunąć na pole, na którym znajduje się inny robot, czyli na przykład mielibyśmy taką sytuację, no to ja w tym momencie tego robota przepycham. Jeżeli w ten sposób zepchnąłbym go do dołu, no to w tym momencie ten robot zostaje zniszczony. Jeżeli ten robot zostaje zniszczony, wraca do planszetki właściciela, a ja dostaję jeden żeton punktu zwycięstwa. Teraz to odpychanie działa, że tak powiem, bardzo <laughs> lawinowo. Czyli jeżeli ja bym miał przepchnąć jakiegoś robota i ten robot miałby przepchnąć innego, no to, że tak powiem, wszyscy jak taka wesoła kompania się przesuwamy. Teraz jeżeli ja sam swoim właśnie takim niekorzystnym ruchem, że tak powiem, wszedłbym do dołu, no to nikt za mnie nie dostaje punktu zwycięstwa, no bo, że tak powiem, sam sobie tę krzywdę zrobiłem. No więc w ten sposób wygląda ruch. Jeżeli zatrzymamy się na polu z żetonem zwycięstwa, no to mamy szansę ten żeton zwycięstwa zdobyć, ale nie zdobywamy go jeszcze teraz. To zdobędziemy dopiero w kolejnej fazie rozpatrywania. No i teraz tak, to widzicie, jak się rozpatruje ruch. Jak się rozpatruje strzał? Bardzo prosto. Tutaj wartość na kości nie ma żadnego znaczenia. Tutaj wartość na kości pomaga zdecydować tylko o kolejności rozpatrywania, tak? No i w tym momencie po prostu strzelamy w kierunku pokazanym przez miejsce kości na danym panelu. I po prostu trafiamy pierwszego robota, którego na linii ognia spotykamy, tak? Czyli ja nawet będę tutaj, przeciwnik będzie gdzieś tu.
Proszę bardzo, to ja strzelam aż tutaj, pomimo tego, że miałem wartość 1 i zadaję mu obrażenie. Teraz żetony punktów zwycięstwa nie blokują w żaden sposób linii strzału. Jeżeli zadam komuś obrażenie albo ktoś mi zada uszkodzenie takim strzałem, umieszczam żeton uszkodzenia w tym oto miejscu na swojej planszetce. Jeżeli dostałbym 3 żetony uszkodzeń, mój robot zostaje zniszczony, a osoba, która mnie zniszczyła, dostałaby z puli jeden żeton punktów zwycięstwa. No więc tak rozpatrujemy. Wiecie już, jak rozpatrujemy niebieskie, wiecie, jak rozpatrujemy czerwone, wiecie, jak ustalacie kolejność, w której są rozpatrywane kości poszczególnych graczy i tak rozpatrujecie każdy panel. Najpierw wszyscy gracze rozpatrują panele nie pierwsze, potem wszyscy gracze rozpatrują panele drugie, potem wszyscy gracze rozpatrują panele trzecie, w tej kolejności, o której Wam mówiłem. Następnie przechodzimy do ostatniej fazy, czyli rozpatrywania i w tej podstawowej rozgrywce w fazie rozpatrywania dzieje się po prostu jedna rzecz, mianowicie jeżeli w tej fazie znajdujecie się na polu z żetonem punktu zwycięstwa, to po prostu ten żeton pobieracie do siebie. I w dowolnym momencie rozgrywki, jeżeli któryś z graczy zdobędzie 3 żetony punktu zwycięstwa, wygrywa grę. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać wersję podstawową. Jak już sobie zagracie jedną, dwie, trzy partie, to zachęcam Was do zapoznania się z zasadami RFL, które są nieco bardziej skomplikowane, ale też nie są zbyt skomplikowane. One działają tak naprawdę bardzo prosto. One wprowadzają do gry moduły, które możecie podłączać sobie do Waszej karty robota. Tak? W tym momencie ta karta już będzie bardzo potrzebna. Dołączacie je w taki oto sposób, żeby nam się wszystko ładnie spinało. Widzicie tutaj kolorystycznie. No i teraz tak, co jest tutaj ważne? Możecie mieć jedną niebieską, jedną czerwoną, możecie mieć dwie żółte, po kolorach się domyślicie, jak to się ustawia. Teraz każdy moduł dodaje Wam jakąś specjalną zdolność i każde te moduły są opisane bardzo dokładnie tutaj. Jak będziecie dociągać sobie, ponieważ to jest tak, że macie trzy talie z modułami i teraz na początku będziecie sobie dociągać, tak? Każdy gracz dobiera sobie z dwóch dowolnych talii po jednej karcie, no i w tym momencie sobie to przypina, tak? Jak każdy gracz sobie dobierze, to musi powiedzieć innym graczom, co robią jego moduły z jego robotem, w jaki sposób zmieniają zasady dla jego robota. No i w ten sposób to będzie działało. No nie będę ich tu wszystkich omawiał, bo to wiadomo by zbyt długo trwało, natomiast one są bardzo dokładnie tutaj opisane. Oprócz tego wchodzą takie rzeczy jak dodatkowe pola na planszy. Na przykład to jest w tym momencie warsztat. No i warsztat pozwala Wam uleczyć się z żetonów uszkodzeń, po to, żeby być w nieco lepszej formie na kolejne rundy. I tak dalej, i tak dalej.
Ale to, co poszczególne pola znajdują się, poszczególne pola na arenach robią, również jest opisane tutaj. No i to tak naprawdę wszystko, słuchajcie. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w wersję podstawową. Macie już ten też ogólny obraz, co trzeba robić w wersji tej zaawansowanej, więc myślę, że już zupełnie sobie dobrze poradzicie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach, a póki co wracamy do recenzji. Więc zaufajcie mi, jak znacie ten tryb podstawowy, który jak widzicie nie jest trudny, tryb zaawansowany wdrożyć jest banalnie prosto. To jest kwestia 30 sekund z instrukcją i już wszystko wiecie. Więc tak wygląda rozgrywka. W miarę proste. No moim zdaniem nawet bardzo proste. Zresztą autor Emerson Matsuuchi jest bardzo takim znanym autorem ostatnio dzięki grom Centric, dzięki grze Reef, znany z tego właśnie, że robi takie bardzo proste w sumie w swoich założeniach gry. Przejdźmy tradycyjnie przez informacje pudełkowe. Wiek 10+. Tak. No tak, powiem tak. Znaczy, ten tryb podstawowy można grać z młodszymi trochę, ale on się dosyć szybko znudzi z kolei graczom zaawansowanym bardziej, więc te 10+ jest dla mnie bezpieczna granica, żeby zagrać w ten tryb zaawansowany, więc jeżeli ktoś bardzo by chciał grać tylko w ten tryb podstawowy, to myślę, że ośmiolatek sobie z taką grą poradzi, ale więcej, no ja po prostu uważam, że to 10+ to jest dobra granica. 2 do 4 graczy. No da się grać na dwie osoby. Ale czy ja bym grał na dwie osoby? Niespecjalnie. Nie, 3 ewentualnie. Dla mnie ta gra tak naprawdę ma sens na 4 graczy. Wtedy się po prostu najwięcej dzieje i jest najciekawiej. 30 minut rozgrywka, tu się absolutnie zgadzam, 100% racji. Wykonanie. Słuchajcie, wykonanie jest na duży plus. Zawsze fajne, są fajne takie bajery, jak właśnie te, mi się to podoba. To naprawdę wizualnie to się bardzo dobrze na stole prezentuje. To jest moim zdaniem bardzo dobra gra konwentowa, bo ona dobrze na konwentach wygląda. Tak samo jak kiedyś mówiłem o Ice School. To jest idealne, to jeśli chodzi o wykonanie na konwenty, super, bo to widać z daleka, przyciąga uwagę, ładnie się na to patrzy, super. Figurki dobrze wykonane. Wizualnie to tutaj jakby szaleństw nie ma, bo wizualnie ona jest w miarę prosta, ale jest czytelna, to na pewno, więc jeśli chodzi o wykonanie, jest ładnie, jest czytelnie i jest tak bajerancko, tak, że to naprawdę dobrze wygląda, dobrze się prezentuje. Więc co do wykonania, ja zarzutów absolutnie żadnych, znaczy w niektórych momentach te słupy, jak się już je tak wkłada, wyjmuje, wkłada, wyjmuje, one zaczynają się trochę strzępić, to trzeba przyznać, więc okej, więc może nie jest idealnie, ale jest dobrze, tak? To jest jedna rzecz, do której ja bym się tutaj przyczepił. Jeśli to jest to wykonanie, jeśli chodzi o samą rozgrywkę, no powiem Wam tak, nic mi tutaj nie urwało to i jesteśmy jakby na Już naprawdę zaczynamy balansować na takiej linii, która jest granicą pomiędzy zabawką a grą. Naprawdę, to jest tak, miałem takie, nie mogłem się oprzeć temu wrażeniu, że to sterowanie tych robotów jest tak na maksa mi się z czymś takim kojarzy. Ale żeby nie było, to nie jest zła gra, to jest naprawdę to jest dobra gra, przy której się można dobrze bawić. Tylko jest tutaj parę po prostu, jest parę ale. Po pierwsze, ten tryb podstawowy po jednej rozgrywce, nawet niepełnej, można sobie wyrzucić w głowie do kosza. Grajcie od razu z tymi modułami, naprawdę, to bardzo dużo wbrew pozorom zmienia. To jest naprawdę, ja naprawdę miałem poczucie, jakbym grał w inną grę w momencie, jak żeśmy zaczęli grać z tymi modułami, bo to też nie jest, okej, mogą się trafić moduły, z których się rzadko skorzysta, ale raczej się z nich korzysta. Ja dzięki tym modułom naprawdę wygrałem grę nieraz, więc jakby pamiętajcie o tym, że to jest pierwsza rzecz, tak? Druga rzecz, no to jest to, co wspomniałem o liczbie graczy. Mamy od 2 do 4 graczy i jak powiem tak, przy dwóch graczach jest w miarę łatwo da się zrobić to, na czym mi zależy, tak? Może nie zawsze mi się udało strzelić tego przeciwnika, mało obrażeń się wtedy w miarę zadaje, mniej obrażeń, no ale jeśli chodzi o poruszenie się tam, gdzie chce się poruszyć, zdobycie tego punktu, który chcę zdobyć, który leży na planszy, to się w miarę łatwo udaje. Przy czterech graczach no, jest zabawa, tak? Bo już jest ta sama przestrzeń, a cztery roboty się ruszają. Co chwila nas coś przesuwa, co chwila nas coś trafi. W jednej rundzie możemy zebrać 3 uszkodzenia, jak dobrze pójdzie dla innych, nie dla nas, więc dużo więcej się dzieje przy czterech graczach. Jak mamy do tego moduły dołączone, to naprawdę tu się nagle włącza kombinowanie. Pomimo tej całej losowości, bo tu jest losowość związana z tym, że my wbrew pozorom absolutnie w żaden sposób nie związana z kośćmi. Wręcz przeciwnie, kości tutaj pomagają poniekąd walczyć z tą losowością, bo kości służą do planowania, co my chcemy, że tak powiem, zrobić, jak my to chcemy zrobić, kiedy my będziemy mogli to zrobić, tak? Więc ta losowość tutaj wynika z tego, że właśnie nie wiemy, co zrobi przeciwnik, nie wiemy, gdzie on się poruszy, gdzie on się przemieści, czy on będzie strzelał, czy on się będzie ruszał. I w tym momencie nam jest trudno przewidzieć, czy to, co my teraz zrobimy, to faktycznie zaskutkuje. Bo może być tak, że to, co my teraz zrobimy, nie będzie miało sensu, bo zanim my się ruszymy, on się ruszy, albo zanim my strzelimy, on się ruszy i my w tym momencie strzelamy w przestrzeń. To się często w tej grze zdarza, tak? Ale jest to też coś, z czym jakby na co jesteśmy przygotowani w momencie, jak dowiadujemy się, jakie są zasady, no to to jest jakby... Trudno powiedzieć, że to jest wadą tej gry, bo to jest jakby cecha tej gry, tak? Że my właśnie nie wiemy, co przeciwnik zrobi, więc trochę zgadujemy. Trochę może blefujemy, może uda nam się sprawić, że on pomyśli, on pewnie pójdzie po to, więc on pewnie zrobi to, będzie chciał zabezpieczyć się przed tym, okej, dobra, robię. Jest taki jeden fajny moduł, który sprawia, że możemy dwie kostki sobie ułożyć i dopiero po odsłonięciu możemy zdecydować, którą kostkę zostawiamy. Więc jest tu parę takich fajnych patentów, które na to działa i to naprawdę można sobie pokombinować, tak?
Tylko mówię, tylko jest to trudne przez to właśnie, jak bardzo to tego, no jak inni gracze grają. A mówię, i naprawdę, jeżeli tylko mówię, to właśnie to jest taki balans, nie? Bo jeżeli jest nas mało, jeżeli gramy na dwóch graczy, to w tym momencie w miarę łatwo nam się uda przemieścić tak, jak chcemy się przemieszczać i tych emocji nie ma. Jak jest czterech graczy, to emocje są, tylko wtedy no wow, jest w ogóle trudno coś przewidzieć, bo sytuacja potrafi się gwałtownie zmienić, nie? Ale ja jednak wolę te emocje, ja jednak wolę te sytuacje, gdzie okej, ja wiem, że to, co ja planuję, może nie wyjść, ale jednak na tyle często mi wychodziło, że wolałem te emocje związane z tym, że tu mnie ktoś przesunął, tu mnie ktoś trafił i tak dalej. Więc ja powiem tak, no ogólnie jestem na tak, tylko no mówię, no to jest taka gra, że ja tu się przemieszczę, postrzelam, no fajnie jest, tylko ja nie za bardzo mam w to z kim grać w domu na przykład, bo mówię, no na 4 osoby to jest najlepsze, a moja córka ostatnio się wypisała z grania. Leon z kolei moim zdaniem jest trochę za młody, żeby grać w ten tryb zaawansowany, więc tak naprawdę miałbym w to grać z Basią. Basi w ogóle to tak naprawdę nie podeszła nawet w 4 osoby, więc jakby nie mam za bardzo z kim. To jeżeli macie ekipę w 4 osoby, z którą byście mogli w to pograć, to spoko. Ja w to mogę zagrać, jak ktoś mi zaproponuje. Tak na zasadzie, jak będę gdzieś z kimś, będą 4 osoby, będą chcieli w to zagrać, ja spokojnie, ja chętnie zagram, nie ma problemu. Ale żeby to trzymać w kolekcji u siebie, to nie. To nie czuję takiej potrzeby. Więc Volt u mnie dostaje ocenę, że mogę w to zagrać, więc jest ok. No ale nic poza tym. Nie jest na tyle dobra, żeby po prostu zostać u mnie w kolekcji. No głównie przez to mówię, przez to jak mocno ograniczone jest to, w jakich warunkach i z kim ja mogę w to grać. No mówię. Musicie być tego po prostu świadomi, że trzeba grać z tymi modułami. Też tych okazji na wymienienie tych modułów nie ma aż tak często, jakbyśmy może chcieli, więc to też jest kolejna rzecz, o której warto pamiętać. Mówię, ten tryb szkoleniowy niby jest, ale o nim bardzo szybko chcemy <laughs> zapomnieć i po prostu cisnąć w tryb normalny, w tryb zaawansowany. Więc no mówię, no mam nadzieję, że jakoś Wam przybliżyłem, o co z tą grą chodzi i czy warto w to iść, czy nie. To jest też tak, mówię, to jest trochę z pogranicza dla mnie zabawki i gry. Tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Galakta za przesłanie nam egzemplarza do recenzji, a Wam, moi drodzy, was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania, no i do grania, jak macie możliwość i macie fajną ekipę do tego. Dzięki wielkie i tradycyjnie zapraszam Was do zobaczenia. <laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.